Dobra, moje gumisie kochane, mamy taki deczek. Jakby ktoś się zastanawiał, co to jest, to jest MALYGOS Druid. Sprawdzimy, potestujemy. Nie będziemy za długo grali jednym dekiem, bo chcę jak najwięcej ograć. Może wreszcie się uda. Więc lecimy.
Lunara kontra
Napiszę Beatce.
Las się broni.
Dobra, co my tu mamy? Mamy questika. Chwilę, czy my chcemy to zatrzymać, skoro mam coina? Chyba nie chcemy, nie? Bo to drogie jednak. Wydaje mi się, że nie chcemy. Eee, Proszę o quest Paladyna. Słuchajcie, jeżeli chodzi o wszystkie prośby co do deków, przyjmuję je oczywiście. Możecie je śmiało wysyłać. Kolejka aktualnie jest pusta, więc im wcześniej wyślecie, tym szybciej zagram. Wystarczy wysłać donata w kwocie stu złotych i napisać w treści donata, jaki deck byście chcieli zobaczyć i ja ten deck wtedy wpisuję do kolejki i tym deckiem e, gram. Więc e, śmiało, śmiało po, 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 po polecam. Znaczy zachęcam.
Niechaj przemówi do mnie ból.
Nie martw się, Mati, jest sam, jak chcę przyjść resztę ubrać, to też muszę na swoje ubiera- ubrać. Czy ja normalnie tego nie robię, ale teraz wyjątkowo. Eee...
Podziwiaj klejnot piasku.
No, trudno, niech sobie dobierze. Czy wiadomo coś o nowej przygodzie? Ne. Aż jestem uśmiechnięty, bo ci się polepszył humor tym linkiem dla Roka. Znaczy, to polepszył, okej, nie będę ukrywał. Znaczy, w sumie to najbardziej mnie to zdziwiło, tak szczerze powiedziawszy. Bo się nie spodziewałem takich rzeczy.
Jaśniutkie jak kryształ.
Więc, no, tak jakoś, nie wiem. No, no nie no, polepszyło mi to humor. Cześć, Hubercie. Quest Rogal jednak rozczarowuje. No, póki co tak. Znaczy, póki co na to wychodzi. Okej, czyli kolega gra Murloc Paladynem, tak? No, sporo tych Murloków. Mhm, mhm.
No nie! Go face, go face dude, go face dude. Dobra, trochę się nie spodziewałem, przyznam szczerze, akurat takiego deku, no ale wszystkiego można się spodziewać. Dobra, skoro on go face, to my go... Czy tutaj? Nie, to i tak jest do zabicia gniewem. Nie ma potrzeby.
Jaśniutkie jak kryształ.
A i myślę, że to byłoby na tyle w tej turze. Dobierzmy sobie kartę, zróbmy sobie questika. Fire może być. Źle przeczytałeś. Aż jestem... A, aż jestem, okej. Bo ci się polepszył humor, dobra, okej. Faktycznie. Czy ja mam niestety taką manierę, że często nie czytam końcówek wyrazów. W sensie zakładam, że jest to jakiś wyraz z kontekstu całego zdania i nieraz wychodzi tak, że jest napisane coś innego i tak dalej. No ale tak to już bywa. No elo. Elo mordo. Oh. Oh. That is not good. That is very good. Dobra, no to spadną gwiazdy tutaj. What the fuck? dwadzieścia pięć dolarków i dziewięćdziesiąt centów odpierdyknięto. Dziękuję serdecznie. Ja dalej nie zrobiłem, żeby to miało dźwięki. Już naprawiamy. Sekunda, moment, chwila. Uno momento.
Jaśniutkie jak kryształ.
Uno momento, już ogarniam. Pan Malygos. Dobra, strajdujmy to. Ehm, zobaczmy sobie, że tak powiem, co w tym donate było takiego. Możesz coś zajawić dla ludzi ze streama, coś więcej? Już zajawiłem. E, I na tym poz- pozostańmy. To jakiś rogal może. No cóż, mogę powiedzieć, no nie mam w takim razie innego wyjścia. Skoro powiedziałem A, to muszę powiedzieć B. B. Dobra, zagram jakimś rogalem. Tylko skończę tą gierę. Skończymy i zagramy. Hmm. Druidkę głos. Niech będzie. A co tutaj jeszcze mamy? Znak, drzewo. Dobra.
To zabije. To zabije, to zabije. Tamtego nie ma sensu zabijać. Graj. Czyli będzie jakiś deck w kolejce. No już jest jeden w kolejce. Swoją drogą, ile jest dolar aktualnie? Okej. Dawno nie sprawdzałem kursów. Bez urazu, ale wygląda jak połączenie abstrakcji z grą aktorską Kruszwila. Okej? Mhm. No, dużo mu kart zostało. Co my z tym zrobimy? Tak zrobimy, to na bank. Lalalala. Tak zrobimy. I tak zrobimy, bo to trzeba zabić. Teraz tak. To zabije tego wariata. To tego. To tego. Chociaż nie wiem, w sumie to powinno tego. Dobra, nie spojrzałem, ile to ma życia. A dziękuję, Krystianie.
Twoje życzenie
Czy grałeś już jakimś Priest Questem? Nie. Mi się podobał ten film. Bardzo mnie to cieszy. W sumie to nawet nie głupie grać tego, bo tutaj nie trudno jest nie mieć kopii w deku. Oh no. Ty być zły. No dobra, tylko jak to on chce mnie zabić teraz, jak on już nie ma niczego. No to my se zrobimy tak, że se zabijemy takiego wariata. Zagramy, myślę, to, czy to od razu? Zagram to i to, żeby nie tracić tego pięć jeden.
Wściekłość!
I możemy stradować, a tu możemy dziabnąć. I groj.
Zdążę iść do sklepu przed rogalem. Czy to jest emotka? Czy on tak gada? Okej. E, nie. Znaczy, to stracisz jedną grę, jak pójdziesz, więc też chyba tragedia się nie stanie jakaś. Ehm. Dobra, cofam pytanie, jak on chce ze mną wygrać. Ile on dostaje fatygi? Dwa.
A może by to...
Czyli ma szesnaście. Siedem. One off. One off to dalej one off. Nie wiem, zrobię tak. Nie wiem, co mi to ma jeszcze dać, ale... Wolałbym nie zginąć teraz. Bo to mi nic nie da, jak zginę. Tu może się jeszcze jako wybronię. Nie wiem czym. Nie wiem jak, ale może. Troxor był grany, gdy był w standardzie. Średnio. Raczej średnio. Witaj. No dobra, no tego się nie spodziewałem. No to chyba nie mam opcji na wygranie tego, coś mi się tak wydaje. Bo on dostaje za trzy, a ja nie wyczaruję tych ośmiu damage'a teraz. I prawdopodobnie też raczej tego nie przeżyję. Nourish. Mhm. Ekstra.
A gdyby... Wszystkiego nie wygram.
Kuba, nie wiem. Jak daleko mam mikrofon od twarzy? czterdzieści pięć centymetrów. Ech, no dobrze, ale miał być rogal, mości państwo. Zgodnie z naszym nowym zwyczajem, że tak powiem, kolejkowania deków od widzów. E, jedyny dek i póki co więcej się nie zapowiada w kolejce to rogal. Nie powiedziane jaki, więc wybierzemy jakiegoś. E, nie wiem, co się stało i czemu to skacze. Chyba tu nie klikłem. I pogramy rogalem w takim razie. Tak myślę z godzinkę, z półtorej. Proszę państwa. Raczej... Ty, widzę, że rogale to tu dosyć takie trochę... Nie wiadomo skąd. Naprawdę? What the fuck? Mage. Co jest? Czemu to nie wyszukuje deków? Rogułę. No, dobra, jest. Tempo rogala mamy. Quest rogala. Highlander Quest rogala. Aczkolwiek, czy to jest... Nie. Aha, to jest ten, co patrzałem na niego, nie? Chyba tak. Quest Tempo Rogal. I co to wszystko? Mam wrażenie, że coś tutaj ta opcja szukaj nie do końca działa. Ludzie powoli z fanpage zaczynają pisać nice. Czy już nie Twitch? Nie no, dalej Twitch. August siedem. O, to już trochę za dużo. Znaczy za daleko. Ty, no co jest z tą wyszukiwarką? Kurwa. No dobrze, to popatrzmy ręcznie. Co my mamy za rogale? Dobra, to może zróbmy tak.
Town Warrior. Nie. Warrior. Nie. Warrior. Nie. Warrior. Nie. Warlock. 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 Rogal. To zrobimy tak. I pan pierdyknięto będzie mógł sobie wybrać, jak będzie chciał. O. Zróbmy w ten sposób. To jest super pomysł. Priest, Priest. Coś tam, mag, mag, Highlander, mag, Hunter, Hunter, Druid, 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 Warrior, Warlock, Warlock, Paladin, Mage, Dog, Announcement, Warrior, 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 Warrior. Monotematycznie się trochę zrobiło. Warrior, Warlock, Shaman, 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 Rogue, ee, Priest, Priest, Paladin, Mage, Mage, H S, Mage, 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 Priest, Paladin, Paladin, Mage, Shaman. Dobra, zaczytam. Poszukaj ze... Dobra, tu już zjechaliśmy za daleko. Bo siódmy to kiedy był? Wtorek? Nie wiem, w środę, czyli dzień po. No to te deki raczej nie będą super kozackie. Twój głos, który moim zdaniem jest strasznie słabo znormalizowany i ma za mało niskich tonów, zawsze mnie ciut denerwował, gdzie jako streamera, youtubera bardzo cię lubię. Ale to ja nie wiem, co mam stary zrobić, że cię mój głos denerwuje. Chociażbym bardzo chciał go zmienić, to raczej nie jestem w stanie, więc... No idea. Eee, weźmy, zróbmy tak. Mamy Quest, Tempo i Highlander. Jakiś taki. Ale no to zakładam, że jest tamten, którym grałem przed chwilą, a czyli którego gdzieś tam widziałem. Tempo to zakładam, że będzie podobny do tamtego i jeszcze mamy tu jakiegoś questa, który no jest tak trochę underperformance. Ale ten wygląda całkiem grywalnie. Dobrze. I teraz niestety będę musiał zrobić magię kina, czyli zrobić tak. Interesujące. Zrobić tak. Ech. Zrobić inaczej. Jak, B, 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 jak będziesz grał, no mógłbyś spróbować od Paladyna. Jasne, ziom. Nie mam problemu. Tak więc.
Okej. Tak więc, tak więc. Dobra, chwila, moment. Okej, przeklikane. Denerwuje mnie mastering, jaki masz zastosowany, a nie twój głos. A. Powiedz, co poprawić, jak to będzie lepsze niż to, co mam, to poprawię, nie ma problemu. Ja się nie znam niestety na obróbce dźwięku w ogóle praktycznie, więc ustawiam tak, jak słyszę, że jest spoko. Eee... No, to chyba tyle. Anyway, panie Łukaszu, którego deka se pan życzysz? Skoro wybrał pan, to znaczy skoro zażyczył pan sobie Rogala, to możemy zagrać tak. Tempo, e, Tempo Quest albo Highlander Quest. Do wyboru, która wersja konkretnie, to już się sam zostawię to. A może po Rogalu Murloc Paladin o, o, or Creepa? Or Creepa? Nie wiem co to. Master Volume na zero pomoże. No, jestem pewien. Za śmieszny jesteś, przyjacielu. Za śmieszny. To może ja się też się pośmieję. Haha, fajna fryzura. Męskich nie było? Ha, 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 ha. I co? Fajnie? Fajnie, kuwa? No. A chwilę, bo Łukasz przecież chyba pisał, że on idzie do sklepu. W związku z czym może mieć problemy z wybraniem deku. Dobra. To wybiorę za niego. I wezmę Highlander Quest Rogue'a. Bo lajkuję, bo się podoba. Dobra, więc wracamy do Hearthstone'a. No. W ogóle po co ja to nagrywam?